Witajcie na kanale Motorynka trzysta sześćdziesiąt. Dzisiaj sobie rozwalimy.
Kontrola na dwudziestym levelze.
Naszym wyposażeniem będzie taki sprzęt jak deski, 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 lód, śnieżki.
Number nine.
Zobaczymy, czy ktoś dostanie.
Cukier!
Zobaczymy, dowiecie się w tego w tym odcinku. Yy. Deskę, którą będziemy rozwalić bałwana, jest taka deska, jak widzicie teraz na ekranie. Rozwalimy sobie bałwana odtąd dotąd i zobaczymy, jak zobaczymy, zobaczymy, dzisiaj ze mną jest.
X, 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 Maciek, X, X, X.
Najpierw może zacznijmy sobie od głowy. Maciek zacznie. Dawaj. Teraz ja. Zobaczymy, jak ja to zrobię.
Ale ono musi stać.
What you say?
A spadła.
Mm, that you only meant well, well.
Kolejnym środkiem, którym rozwalimy bałwana, będzie cegła. Cegła. Teraz rozwalamy środkową. Środkową kulę. Zobaczymy, jak wyjdzie. O, no. Hej, nie myślałem. Zobaczymy, jak wyjdzie. O. Yy, spadła. Zostaw to, zostaw to. Teraz ty rzucasz cegłą. Maciek teraz rzuca cegłą. Yy, a z najmniejszej kuli został takie te. Takie kawałeczki zostały. Ale wszystko później zrobimy recenzję, podsumowanie tego i zobaczymy, jak wyjdzie. Rzucaj.